Uwaga! W tej serii nie zostały użyte żadne środki wspomagające. Witam Was, ja jestem Carpe Diem, no i witam Was w Klocuchach. Tak, wiem, śmieszna nazwa, ale jakby to powiedzieć, oryginalna. O Jezus, jak ja lubię owce. Właśnie, powiedzmy sobie szczerze, potrzebuję z 3 wełny na łóżeczko, żeby jakoś tu elegancko się poruszać w tym świecie. Więc zacznę od wełny. Jak widzicie, zespawnowałem się gdzieś w takiej okolicy, że tutaj mamy górę. Taką dosyć ciekawą, mógłbym rzec. I tatu. Myślałem o wbudowaniu się tutaj gdzieś tak po środeczku. No i możliwe przejście do następnej góry, coś tam wybudować. Dobra, czas na drzewo. I oczywiście odcinki będą miały około 20 minut. To zależy, no ten pierwszy nie wiem, ile będzie miał. Na razie jadę bez stopera, nic w tym stylu. No ale jak widzicie, dobra, trochę o przetrwaniu w końcu z tym Bear Grylls. No to powiedzmy sobie tak. Do przetrwania jak potrzebujemy wełny. No, żeby stworzyć łóżko, nie jest konieczne, ale przyspiesz się od razu, nie musisz czekać całej nocy, żeby wyjść, bądź też coś w tym stylu. A ja gram na poziomie normal, czyli normalnym, podstawowym załóżmy. No i co? Trochę drewna sobie tu weźmiemy. Troszeczkę są lagi jeszcze, bo renderuje się cały świat. Dopiero co tą mapę stworzyłem, zespawnowałem się przy wodzie. Już tam zauważyłem trzcinę, którą zaraz podjumię. I zajmiemy się zaraz stone'em i tak dalej, i tak dalej. Znaczy koblem. Chyba owca mnie dotyka, o tak, tak. Widzę, że ma ochotę na mnie. Ale my załatwimy swoje sprawy wieczorkiem, maleńka. Dobra. Tak pieprzę nie od rzeczy i mnie to denerwuje też. Nie, o, tam idziemy. Zmieniam zdanie, tam idziemy. To już mi się podoba. Jakaś wodzia. O, właśnie, może dacie mi pomysł, gdzie się wybudować. Góra, woda, nie wiem, plaża, śnieg, tylko nie nether. Tam nie mam ochoty iść spać i żeby był boom. Boom headshot. To będzie niemiłe dosyć. O, kwiatuszek. O, jep. Jeszcze jeden. O, przyda mi się to. O, barwnik będę miał. Dobra. Później się pozbiera mączką, jak się zabije szkieletona.
Spadki FPS-ów jakie ostre są. Kurde. Przez to renderowanie się... Nie wierzę. Wilczu się, ja dla ciebie nie mam kosteczki. Ale już prawie zdychasz mi tu. Aż mi się przykro zrobiło. Zobaczyłem takiego wilczka. Jestem wrażliwym chłopcem, tak. Tak mi nie uwierzycie. Ale jeszcze z tym. Dobra. Nie wiem, ile już ten odcinek ma, ale jedziemy z koksem. Ja tu muszę... O, fajne widoki. To ja zaczynam gdzieś tutaj. Jakoś tak się wrąbiemy tutaj. O, co ja zrobiłem? Nie widzieliście tego, naprawdę. Naprawdę nie widzieliście, błagam. Okej. Jup. Las. Patyczek. Aha, jeszcze nie mogę. Drewno mi się skończyło. Hop. Flap, flap. Tak robimy kill off dla niewiedzących. A tak sobie tworzyć łopata. To mi się też przydać teraz. No, schodzimy sobie perfidnie w dół. Wyjście później. O, i mamy stone'a. Właśnie, może się węgiel jakiś znajdzie. O, właśnie powiem wam taką małą sztuczkę. Nie bójcie się, gdy nie znajdziecie węgla, bo to wcale strasznie nie jest. Idźcie po drewno i topcie drewno. Będziecie mieli węgiel drzewny. Żaden problem, tak samo służy jak niezwykłe drewno. I tak się zaspokoisz i tak. Bez skojarzeń. W tej serii bez skojarzeń, o. Na razie nie mam pomysłu na następne odcinki, ale na pewno mi wypadnie, jak napiszecie miło w komentarzach, gdzie się wybudować. O, to zepnę dupeczkę i będę jechał z koksem. O tak samemu to teraz nie wiem, mam dylemat. To góra, może na plaży, może na wodzie, tak inaczej. No kurde, sam naprawdę nie wiem. Czuję się żałośnie, bo nie wiem, co mam stworzyć. Naprawdę, robi mi się przykro wtedy. Ale dobra. Jak widzicie, na początku musieliśmy zacząć od drewna. Zdarzyła się okazja, to i od wełny. No i teraz musimy troszeczkę kobla pokopać. Mam nadzieję, że tutaj może węgiel znajdę, tak kopiąc dookoła. Ale nie chcę mi się szukać na razie cave'ów. Myślę na razie o zabunkrowaniu się, pochowaniu itemów, które zbiorę. Kobla, którego wydobędę zaraz. No i to tak jakoś będzie wyglądać. Jak widzicie, kilofek już się kończy. Zaraz musimy wyjść na powierzchnię, zrobić kamiennego. Ja się gdzieś tak zabunkruję może tutaj. O, i się skończył. Chodźcie tutaj.
Wychodzę sobie... O, jaki dźwięk. Seksualna. Dobra. No, kurde, jakie to są fajne... Jej. Nie, naprawdę mam teraz dylemat. Tu, tam, tam, tutaj w tej O, wnęka. Tutaj taki dom... Spalaj drzewo, poszedł. Tutaj taki domeczek w tej wnęce. Kurde, nie wiem. Zostaję tu na razie. Musicie mi dać pomysł, musicie. Bo naprawdę nie wiem, co mam ze sobą zrobić. To już jest głupie. Ja muszę wiedzieć, gdzie mam się wybudować. Muszę. Może jeszcze dzisiaj jeden odcinek wyjdzie. Jak się dowiem tylko gdzie. O Jezus, to będzie piękne. Wybaczcie, jeśli się tak podniecam, ale to jest pierwszy świat, który mi się podoba. Którego nie zmieniałem pod rząd 10 tysięcy razy. Tylko za pierwszym razem patrzę elegancko, zostawiam. I o to mi chodziło zawsze. Dobra. Ja zbieram drzewno, żeby też go przetopić na węgiel. W większości. A więc ja to wykombinuję tak. Tak jak to ja robię. Jedziemy z koksem. I nie ma opierdalania się. Wulgaryzmami nie przejmujcie się, zaraz będą tutaj wystąpywać rzadko, aczkolwiek będą, gdy się ostro zdenerwuję. Lub gdy najdzie mnie taka ochota. Bywa i tak. W życiu bywa trudno, trzeba się z tym uporać. Ech. Mniejsza z tym. Już mnie łepetyna boli. Dobra. To jest takie właśnie nudne. Jak ja gadam sam do siebie, gówno robię, bo czochram po tym drzewie. Jeszcze mnie noc nastaje teraz, no super, potworki, a ja czuję się samotny. Lepianka power? Lepianka power. Co to będziemy robić? 1 na 1 lepianka. Albo nie, bo muszę sobie walnąć. O, patrzcie, patrzcie, jaka lepianka będzie. To jest po prostu magic lepianka. Hardkorowa. Widzicie to, jakie hardcore? I teraz ha, ha. Ha, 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 ha. Oj. Oj, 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 boję się. Dawaj kobla. O, tu drzewko. Drzwi nie robię, jestem hardcorem. O kurde. <laughs> O kurde. O kurde, nie pomyślałem, jak ja jestem głupi. Jest.
Twórz. Błagam cię, twórz. Szybko, dobrze robię, dobrze robię. Błagam, rób dobrze. Jest, kocham cię. Wchodź, wchodź, wchodź. Aaaa. Uciekaj. O, tak sobie zrobiłem. Skurczybyk nie powinien wejść. O, tu wyrób. Uśnij, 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 uśnij. O kurwa. O kurwa. Spieprzaj, dziadu. O. No, jak przed domek. A! O tak. Czuję się bosko. Wiecie co, ja zrobię cięcie, bo ja nie wiem, gdzie się szlajałem. Dobra. Będziemy po krótkim cięciu, chyba nawet z rana, bo ja teraz się nie przejdę. Ach, wróciłem. Odzyskałem to, co moje. Mam tu łóżko. Ach, aż mi entuzjazm. O, jeszcze tu moje te skurczybyki. Niewierne pasożyty. Dobra. Trzeba mieć jednak te latarencje. Sprowadzane z Chin albo z Japanów. Ten odcinek ma już chyba około 10 minut. A ja chciałem 20 minut. Tylko o, właśnie chciałem powiedzieć wtedy, a mnie zabiło. Możecie mi podsunąć tematy, o których możemy porozmawiać. Bardziej poważne, nie wiem. Jakieś mogę pomóc rozwiązać problem z Minecraftem. No, nie mam pojęcia, no jakiś temat chętnie omówimy razem. Ja oczywiście będę gadał sam do siebie, ale wy później tego odsłuchacie, to może chętnie odpowiecie na pytania, jakie was tam nurtują w stosunku do mojej odpowiedzi na jakiś tam temat. Więc to już zobaczymy w następnym odcinku. A teraz muszę, co? Ciumciać drewno. Ojeju, kocham cię. Jestem boski drewno. Coś tam. Węgiel, ha. Ha, ha, ha. Mam węgiel. Nie mam kilofa. Jestem idiotą. Wełna, wełna, wełna. Ber nie chce. Ber później dotknąć. Ber zbierać supply. Depot. O, starczy mi. Czuję się fantastycznie. I na czasie. O, tak, getting. Tak, jestem achievementem. Mój achievement to będzie zdobyto supermarket po prostu, nie? O. Teraz jeszcze sobie dziab. Jedna w dół. Ej, jak milutko. Tylko jeden? <laughs> Spoko. To się nacieszyłem. Oj, oj, oj.
Jak super. Nie, no, no. O tym to bym jeszcze nie pomyślał, że mi tylko jedno wpadnie. Ale nie, czuję się fantastycznie. Zrobię sobie 4 pochodnie. I no, jestem zajebisty. Domek to będzie chyba next odcinek, nazbieram tego drewna. Trochę węgla przetopię. Stworzę go raczej, bo sądzę, że tutaj nie znajdę nic. Chyba że mi jakiś farciuch spadnie. Wybuduję dom. Kolejny odcinek to będzie pewnie kopanko, bo chcę żelazo mieć. Na nożyce. Pierwszy projekt mój taki fajowy będzie z wełny. Więc muszę jej troszeczkę nazbierać, a niestety do tego mi jest potrzebne żelazo, żeby otrzymać nożyce. Tak, po ostatnim update'cie wymyślono, żeby zasrane nożyce obcinały wełnę. Może i dobrze, bo dostajesz jej więcej czasami. Ja wtedy się szczerzyć, o chmura, szczerzyć i mieć happy, że mieć wełna. Ale nie zawsze dostawać tyle, ile się chcieć. Więc Ber być smutny. Ber idzie teraz stworzyć piecyczek. Piękna moja lepianka, która nie zadziałała. Tak. Mniejsza z tym. Piecyk, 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 piecyk. Tworzymy. Jest piecyk, tak. Mamy piecyk. Mamy takie coś i takie coś. I sobie topimy. Tylko oczywiście ja za dużo. Oj, wracamy ponownie. Wybaczcie mi za to cięcie, ale miałem telefon. Dosyć ważny, dobra. Zrobiliśmy sobie 4 węgla, ale to jest nic. Zrobimy sobie troszeczkę deseczek. Tutaj wstawimy tyle, tutaj wstawimy tyle, no i top się maniuś. My możemy chwilę poczekać, ale nie! Ja nawalać w brzoza. Skończymy za chwilę, bo to w pierwszym odcinku jest nudne, a ja sobie właśnie jak będę sam, to najdzie mnie chwila, pokopę sobie coś tu takiego lepiankowego sobie szczaję. Bo tak przy was, jeszcze o niczym nie gadając, nie mając żadnego tematu, to to jest denne, no przyznajcie mi. Poczekacie chwilę na następny odcinek, napiszecie mi w komentarzach ładne propozycje tematów, które mogę omawiać. Co tu jeszcze, co o tym sądzę oczywiście. Co by tu wam jeszcze powiedzieć? O, oprócz tematów, oczywiście gdzie mam się wybudować, bo to jest najważniejsze. Tylko dzięki wam się dowiem, gdzie mam to zrobić. Sam nie mam pojęcia. No ale teraz około filma, tak sprawdzałem przed chwilą, ma gdzieś tak z 13 ileś minut. A teraz naciumciam nagrywanie, to właśnie nie jestem pewien, ile ma.
Skończy mi się siekiera. Zobaczę drewno. Pożegnamy się w miłym sposobie bycia, życia i tak w ogóle. O, właśnie. Jeszcze tylko spojrzymy na nią, bo jest słodziutka. Tyłeczek ma niezły, ale to, bo to świnka. Chodź tu maleńka, dawaj bacon. Dawaj bacon. Ber chce steaka. O, dobra. Okej. Przetopiłaś się. Mamy. Aż mi trudno uwierzyć, że mam w końcu... O Jezus, tyle pochodni. To aż sobie jeszcze przetopię, mam tyle drzewa. Tyle. 40 na 40. Jestem hardcorem. Mam 4 certyfikaty. Nie czuję się zagrożony. O Jezus, owca. Nie, nie mogę jeszcze zbierać wełny. Zapomniałem, nie mogę. Mam taką chcicę na owcę, żeby ją rozebrać i pooglądać normalnie. Zoofil. Zoofil mi się włącza, żebym sobie wziął tą wełnę. O, kutak. Właśnie, co to jest? Tak się zawsze zastanawiam. Kurczak? Kaczka? Nie wiem. Kogut? Nie, bo to jaj nie ma. Nie wiem. To jest dziwne. To jest dla Bera dziwne, a Ber jak nie wie, to się denerwuje. A gdy się denerwuje, to przeklina. Czyli bebe. Bebechy, kurwa. Dobra, już mi się w bani ryje. Trzeba se zjarać, żeby się zrobiło milej. Ale to za chwileczkę, bo przy was już nie będę. Bo już zrobiłem taki odcinek kiedyś. Się zjarałem. I leciały hasła. Świetne. Fajny wodospadzik, pumpkin, królewna. Zrobiłem właśnie taki odcinek, że zjarałem się. I po cięciu tak, chciałem wrócić, to powiedziałem, że witam w kolejnym odcinku. Więc ja nie wiem, czy mi się już tak ostro teraz po tym w bani ryje, ale przeżyję. O, dobra. To ja zakończę tym optymistycznym akcentem, który znajduje się o to tam, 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 tam. O, jakie to tam też fajne, to zalesione. Tutaj. Królewna. To jest moja królewna. Wydaje mi się śliczna. A według was jak? Też. No więc co? Życzę miłego dnia, pozdrawiam was. Łapka w górę, gdy się nie podobało, a gdy się podobało, to łapka w górę z entuzjazmem. Trzymajcie się, cześć!